W dzisiejszym odcinku chcieliśmy Wam przedstawić naszą babcię, czyli elektryczny zespół trakcyjny serii EN57 o numerze 038. Ta jednostka jest nie tylko najstarszym taborem, jaki mamy w Kolejach Mazowieckich, ale i najstarszym eksploatacyjnym taborem w całej Polsce. Przeszła liczne modernizacje i usprawnienia, które widzimy do dzisiaj. Nazywam się Patryk Działak, jestem maszynistą instruktorem w Kolejach Mazowieckich. Zapraszam Was na krótką wycieczkę po taborze.
Znajdujemy się teraz w kabinie EN57 babci. Jeżeli chodzi o klasyczny wygląd, został on w pełni zachowany. Z lewej strony znajduje się nastawnik kierunkowy służący do wyboru kierunku jazdy, a także nastawnik jazdy służący do rozruchu pociągu. Z prawej strony maszynista ma do obsługi kran maszynisty. Jest to wymieniony i zmodernizowany kran produkcji Oerlikona. Oryginalnie na tej jednostce występował kran firmy Knorr. Jeżeli chodzi o sam pulpit, tak jak we wszystkich jednostkach poniżej numeru 1900, jest on klasycznie zabudowany na płasko. Po lewej stronie znajdują się lampki sygnalizacyjne informujące nas o tym, czy dany element na taborze działa, czy jest jakiś problem z tym. Wyżej znajdują się woltomierze i amperomierze zarówno niskiego napięcia, jak i wysokiego napięcia, które informują nas o tym, jakie mamy napięcie w sieci trakcyjnej, jakie mamy napięcie na pojeździe wytwarzane przez przetwornicę, a także manometry odpowiadające za pokazanie nam wskazań wszystkich elementów pneumatycznych na taborze. Tutaj może to wydawać się lekko skomplikowane, aczkolwiek duża ilość przycisków jest spowodowana po prostu obsługą każdego z tych elementów z osobna. Znajdują się tu przyciski od podnoszenia pantografów, zapalania świateł, czy to czerwonych, czy białych z przodu, a także od uruchamiania wszystkich innych elementów, które są nam potrzebne w trakcie obsługi tego taboru. Tutaj na dole znajduje się pulpit od otwierania drzwi, na który zresztą mamy podgląd z lewej strony, żebyśmy widzieli, czy wszystkie drzwi się otworzyły, a przede wszystkim, czy wszystkie drzwi się zamknęły. Dodatkowo mamy lampeczki od SHP oraz czuwaka. Jak każdy EN57, ten tabor jest wyposażony w prędkościomierz produkcji Haslera, który poza wskazaniami prędkości rejestruje nam również wszelkie parametry jazdy maszynisty. W środku znajduje się specjalna taśma, na której rejestrowane są wszystkie te parametry, która w razie jakichś zdarzeń oraz zwykłej eksploatacji pomaga nam w odczytaniu tego, jak maszynista prowadził dany pociąg.
Jest to urządzenie bardzo proste w użytku. Działa jak każdy zegarek. Maszynista przy przyjmowaniu taboru musi go nakręcić, żeby działał. Dlatego też codziennie słyszymy to charakterystyczne cykanie w trakcie jazdy w kabinie maszynisty. Mimo swojego wieku babcia przeszła szereg modernizacji, które ułatwiają życie zarówno maszyniście, jak i podróżnemu. Z takich rzeczy możemy wspomnieć chociażby o monitoringu, który czuwa stale nad waszym bezpieczeństwem na składzie, a także udogodnienie takim, jakim jest Wi-Fi znajdujące się na pokładzie. Zmiany, które zaszły względem historycznego wyglądu babci, mamy kilka elementów, zwłaszcza tutaj w kabinie maszynisty, takich właśnie jak sterownik od ustawiania tablic, które wskazują nam, do jakiej lokalizacji pociąg jedzie. Wcześniej mieliśmy takie zlokalizowane tutaj korbkowe, jeszcze za czasów starego PKP, korbkowe ustawianie relacji pociągu. Teraz jest to wszystko za pomocą tego sterownika. Dodatkowo każda kabina maszynisty jest wyposażona w uchwyt na tablet, który posiada każdy z maszynistów. W tablecie posiada on wszelkie potrzebne informacje, a także aktualny rozkład jazdy. Dodatkowo w kabinie zamontowany jest mikrofon, który służy nam do kontaktu z podróżnymi. Znajdujemy się teraz na wagonie silnikowym EN57 Babci. Jest to szafa niskiego napięcia, która obsługuje wszystkie urządzenia. Praktycznie większość czynności, które wykonujemy względem uruchomienia jednostki, musi się dziać tutaj. Oczywiście nikt z podróżnych nie ma dostępu, dlatego w ramach ciekawostki chcieliśmy Wam pokazać, jak to wszystko od kuchni wygląda. Większość rzeczy oczywiście możemy zrobić z kabiny, ale jeżeli chodzi o jakieś konkretniejsze usterki czy inne rzeczy, oczywiście musimy zbliżyć się tutaj, wejść do tej szafy i sterować wszystkim ręcznie z tego miejsca. Babcia podstawiła się właśnie w perony. Za parę minut odjedzie swoją kolejną podróż i będzie kontynuowała swoje 57, a kto wie, czy nie więcej jeszcze lat pracy. Dziękujemy Wam za to spotkanie z nami i zapraszamy Was do oglądania kolejnych odcinków, w których postaramy się przybliżyć również inny tabor, który mamy w Kolejach Mazowieckich.